Jakby ktoś pytał, to tak, kupiłem tego pączka specjalnie po to, żeby zrobić miniaturkę filmu. A teraz mogę go spokojnie zjeść. 20 sierpnia 2019 roku pojawił się pierwszy film na kanale, czyli z dzisiejszym wtorkiem mija nam rok, od kiedy nagrywam dla Was filmy. Stwierdziłem więc, że jest to dobry moment, żeby nagrać bardziej refleksyjny materiał. Zaczynając YouTube'a złożyłem taką wewnętrzną obietnicę, że przynajmniej przez rok będę nagrywał jeden film w tygodniu. Dam sobie ten rok na sprawdzenie się, no a potem zobaczę się co dalej. No i minął ten rok. Z jednej strony trudno mi w to uwierzyć, bo pamiętam dość dokładnie ten wieczór, kiedy opublikowałem pierwszy film, no ale udało się. I jako że się udało, no to myślę, że jest to dobry moment, żeby zrobić takie podsumowanie. Choć może nie tyle podsumowanie, co chciałbym po prostu opowiedzieć o swoich wrażeniach po tym roku prowadzenia kanału. Być może jeszcze jesteście na tym etapie, co ja kiedyś byłem i dopiero zastanawiacie się, czy założyć kanał, więc może będę mógł wam jakoś pomóc w podjęciu decyzji. Ale też chcę wykorzystać ten odcinek na to, żeby powiedzieć, jakie ja mam plany na przyszłość, co dalej jest bliżej sceny po tym roku. Czy będą kolejne odcinki, czy to już koniec. Utrzymam was jeszcze trochę w niepewności i zacznę od tego, czego się nauczyłem. Więc na pewno zacząłem zwracać uwagę na dykcję. Na to, w jaki sposób mówią inni, ale przede wszystkim jak ja to robię. Oczywiście cały czas łapię się na jakichś niedociągnięciach, często słyszę coś, co mi się nie podoba i zdecydowanie mam nad czym pracować, też mógłbym więcej sięgać po specjalistyczną literaturę. No ale słyszę te różnice między tym, co jest teraz, a tym, co było na przykład na pierwszym nagraniu. Druga rzecz, nie powiem, że się nauczyłem, ale po raz kolejny przekonałem się, że trzeba mierzyć siły na zamiary. Oczywiście wielokrotnie miałem pomysły na ambitne, czasem przeładowane odcinki. Niekiedy też za bardzo skupiałem się na szczegółach, na jakichś marginalnych rzeczach. A jednak czas na nagranie, czas na realizację jest ograniczony i nie zawsze W sumie to bardzo często nie jestem z jakiegoś powodu zadowolony tak do końca z odcinka. No ale jest i wydaje mi się, że to liczy się najbardziej. Myślę, że mogę też powiedzieć, że nauczyłem się swego rodzaju systematyczności. Publikowanie filmu raz w tygodniu zmusza jednak człowieka, żeby spiął tyłek, nawet jak się nie chce. I podejrzewam, że gdybym sobie tego nie narzucił, to może połowy z tego bym nie nagrał. Bo odkładałbym nagranie na inny dzień, kiedy czułbym wenę, nazwijmy to. Wydaje mi się, że YouTube ogólnie zmienia człowieka. Samo to, że mówimy do obiektywu, potem to wideo może obejrzeć cały świat na dobrą sprawę, uczy pewności siebie i w sumie to wciąż mam z tym trochę problem, żeby tak po prostu, nie wiem, wyciągnąć aparat czy telefon i coś mówić, tak? Wiem, że niektórym to przychodzi łatwo, ale ja zwykle muszę sobie zaplanować, zastanowić się, co chcę powiedzieć. Niby wiem, że popełnianie błędów jest okej, ale co innego jak robisz coś źle i powiedzmy dotyka to tylko ciebie albo względnie jakąś małą grupę, a co innego jak puszczasz film w świat i zaczyna to żyć własnym życiem. Jasne, uczy to bycia bardziej skrupulatnym, no ale też ułatwia akceptowanie tych błędów. Na początku było to dla mnie okropne pomyśleć, że mógłbym wam powiedzieć coś, co nie jest zgodne z prawdą. No ale teraz wiem, że jeszcze nie raz się pomylę i na pewno będę wdzięczny, jeśli ktoś mi zwróci uwagę. No bo gdyby człowiek żył w strachu przed popełnianiem błędów, to możliwe, że nic by nie zrobił. Nie zawsze film, który myślę, że będzie fajny, potem patrząc na statystyki, faktycznie jest. Ale też na odwrót, można się miło zaskoczyć. I mam taką refleksję na temat tego, że nie warto się spinać, nie warto na siłę zastanawiać się, co zrobić, żeby film był ciekawy. Albo raczej, żeby miał jak najwięcej reakcji, czasu oglądania i tak dalej. Myśląc w ten sposób, naprawdę można oszaleć, bo nie skupiamy się na tym, co rzeczywiście jest ważne, czyli żeby proces tworzenia sprawiał nam przyjemność, bo ten taki zapał do pracy wydaje mi się, że właśnie przekłada się na dobry i ciekawy materiał. Przez ten rok poznałem też osoby, których bym nie poznał, gdybym nie założył kanału. Naprawdę się z tego bardzo cieszę i przy okazji chcę podziękować tym wszystkim osobom, Zawsze dziękuję Wam, widzom, ale wiele odcinków powstało dzięki zaangażowaniu innych i uważam, trzeba to podkreślić. Sam chyba po tym roku jestem bliżej sceny niż byłem. Na początku zapowiadałem, że chcę uczyć, stworzyć kanał, którego mi brakowało. A brakowało mi różnych ćwiczeń dla aktorów, wskazówek dla instruktorów, reżyserów, pisarzy i podstaw związanych ze sprzętem. Ale im dalej zacząłem w to wchodzić, to tym bardziej przekonywałem się, jak mało wiem i zacząłem wątpić, czy jestem w stanie nauczyć czegoś wartościowego. Bałem się o jakość, o merytorykę i przyznam, że zacząłem się bać, czy faktycznie kogokolwiek zainteresuje to, co mówię. Więc też trochę zacząłem skakać po tematach. Nigdy też nie mówiłem, że mam jakieś wielkie doświadczenie. Dotychczas napisałem 3 sztuki, z czego 2 zrealizowałem z grupami, które prowadziłem, plus kilkanaście, pewnie kilkadziesiąt różnych spektakli, imprez, koncertów jako realizator, technik. I widząc, jak wiele jest tak naprawdę przede mną, ta forma niejako misji zaczęła się zmieniać w coś w rodzaju twórczej ekspresji. Zaczynałem myśleć o YouTubie jako sposobie wyrażania siebie. I tym chyba faktycznie on jest dla wielu twórców. Więc jeśli ten odcinek ogląda ktoś, kto zastanawia się, czy zacząć nagrywać, odpowiadam: zacznij, nie zastanawiaj się. Nieważne o czym. To jest naprawdę niezwykła przygoda i choć tak naprawdę jestem gdzieś na początku tej drogi, to jestem ciekaw, co mnie dalej czeka i dokąd poprowadzi. Gdybym rok temu zastanawiał się, czy to będzie ciekawe, czy mam wystarczającą wiedzę i tak dalej, no to pewnie do dziś nie byłoby kanału. Dlatego myślę, że najważniejsze to pójść za pomysłem, a potem po prostu dążyć do tego, co się wymarzyło sobie. Na pewno nie zmieniło się to, że nagrywam i mówię o tym, co mnie interesuje, co jest moją pasją. Uważam, że to spore słowo, ale już nie boję się go używać. Chcę też pomagać Wam rozwijać się w kierunku sceny i jestem wdzięczny wszystkim, którzy dotychczas mi zaufali i pomogli. Nie wiem, czy od teraz będzie więcej odcinków technicznych, czy wskazówek dla aktorów. Po prostu będę starał się nagrywać to, co najbardziej leży mi na sercu.
Na pewno chciałbym, żeby było w przyszłości więcej odcinków z wami, z różnymi gośćmi, bo z tego jestem najbardziej zadowolony. Nie wiem, dokąd mnie to doprowadzi, ale na pewno czeka nas sporo wydarzeń. I wiem, że będę szalenie szczęśliwy, jeśli zechcecie pójść ze mną tą drogą. Mam takie przeczucie, że czeka nas wspaniały czas. Dzięki serdeczne, że dotrwaliście do końca. Nie wiem, czy mogę mówić, że mam nadzieję, że wam się podobało. Powiedziałem to, co myślę, jakie były moje przemyślenia. Dajcie może znać, co wy myślicie i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Tu na scenie. Cześć. Żeby tak było milion subskrypcji za rok.